Jesteście gotowi? Druga fala uderzeniowa przygotowana, każdy jest gotowy. Wszystko razem. To jest najbardziej istotne. To też są chłopaki, zwykli ludzie, jeżeli pogramy na ich połowie, zrobimy coś niekonwencjonalnego, nie zareagujesz na zwód, spróbujesz tą piłkę mu dziubnąć, pójdziemy do przodu, mamy sytuację ze strefy zdobycia bramki, uderzamy i szukamy strzału.
Pokażmy, że umiemy grać w piłkę i dodajmy do tego serducho, bo to, co mamy tutaj, nas do tego zobowiązuje.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Fajne popołudnie i wieczór, można też powiedzieć, w Łomży. Polska-Portugalia cztery zero.
Mam nadzieję, że to będzie tylko i wyłącznie preludium przed meczem reprezentacji U dwadzieścia jeden trenera Michała Probierza, który odbędzie się w Płocku. My natomiast możemy się bardzo cieszyć z tego, że taki wynik, tutaj ten wynik na ziemi podlaskiej, w Łomży, warunki, które zawodnicy mieli, uważam, że były doskonałe. Natomiast wynik chyba zaskoczył wszystko, ale też trzeba podkreślić, że nasza reprezentacja zapracowała sobie bardzo dobrą ofensywną grą na wynik tego spotkania. cztery zero to nie jest przypadek, to jest wynik, tak jak powiedziałem, który idzie w świat i możemy tylko i wyłącznie trzymać kciuki, żeby jak najwięcej tych chłopaków trafiło do pierwszej reprezentacji Polski, a jak widzimy, potencjał w tej kadrze jest.
Fantastyczny mecz, cieszę się bardzo. Musimy teraz powalczyć nad złamaniem pewnego fatum, które gdzieś nam towarzyszy, że jest nam ciężko zagrać dwa dobre mecze. Że jeden jak się tutaj wypompujemy, to drugi gramy z reguły słabiej. No ale mówię, no postaramy się, jest nowy zespół, są nowi zawodnicy, wiemy jaki mamy cel, no i zobaczymy jak to wyjdzie. Mamy mało czasu do, na regenerację, no ale to będzie teraz naszym celem, żeby tych chłopaków postawić na nogi, żeby z takim fajnym przeciwnikiem, w fajnym miejscu na Dolnym Śląsku, żeby zagrać podobny mecz jak tutaj. Ja sam przecierałem oczy ze zdumienia, nie wiedziałem. Dawno nie zagrałem, no jak, nie, jak sięgam pamięcią, to chyba nigdy mój zespół nie zagrał takiego dobrego meczu jak tutaj, także fajnie, że to się... Dobrze mi się gra w ogóle z Portugalią tak naprawdę, jeszcze nigdy z nią nie przegrałem. Ostatnio graliśmy zero, wygraliśmy z nimi trzy jeden, teraz tutaj cztery, także jest, oni mają, ja nie mogę wygrać z Rumunią i z Czechami, a oni nie mogą wygrać z nami. Jakieś ta, ta piłka młodzieżowa taka jest i no, nie może to zasłaniać najważniejszego celu, czyli selekcji zawodników, żeby trener Michał Probierz, który zaraz zaczyna swoje, swoje mecze z Kosowem, życzę mu serdecznie powodzenia, będziemy trzymać kciuki za chłopaków, będzie miał z kogo wybierać, bo kilku zawodników tutaj dzisiaj naprawdę zagrało bardzo dobry mecz, nie?
Ciężko mi cokolwiek powiedzieć, bo dokonaliśmy, dokonaliśmy rzeczy, która jest tak naprawdę no, niewyobrażalna, nie? Jeszcze przypomnę was, pięć dni temu, czy cztery dni temu w ogóle się nie znaliśmy. Ja was znałem, wy nie znaliście siebie. Pięć dni w czterech treningach zrobiliśmy zespół, zrobiliśmy naszą husarię. Uwierzyliście w model, który sobie przyjęliśmy, uwierzyliście w styl, stworzyliśmy zespół, goniliście jeden za drugiego. Jestem z was niesamowicie dumny. Rozmawiałem z dziennikarzami, którzy byli i wszyscy powiedzieli razem z trenerem Ulatowskim, który komentuje teraz, że dawno nie widział tak dobrze grającej reprezentacji.